To idźcie, idźcie, idźcie właśnie.
Tu bym musiał tu przywiązać, tu może. Tutaj, tutaj.
Nie jeden.
Chciałabym.
Tu bym musiał tu przywiązać, tu może. Tutaj, tutaj.
Się ta flaszka się nie dostaje.
Halo? Dlaczego pani tak polubiła lansę?
Niech pani pokaże język, a potem my wszyscy po kolei.
Już jestem przyzwyczajona do tego, także nie zwracam uwagi nawet. Proszę usiąść. Połączenie się sobie bliskich osób w jedną rodzinę, którą zakładają, zawierając małżeństwo, jest jednym z najważniejszych wydarzeń w życiu osobistym człowieka. Zawarcie małżeństwa jest również wydarzeniem społecznym. Tworzy się nowa rodzina, podstawowa jednostka życia społecznego, która zgodnie z Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej znajduje się pod opieką i ochroną. Po zawarciu małżeństwa zaczyna się nowy okres w życiu małżonków. Powstają nowe prawa i nowe obowiązki. Mąż i żona mają w małżeństwie równe prawa i równe obowiązki. Zobowiązani są do wspólnego pożycia, wierności, wzajemnej pomocy oraz do współdziałania dla dobra rodziny, którą przez swój związek założyli. Kodeks rodzinny opiekuńczy stanowi, że żona może zachować dotychczasowe nazwisko albo dodać do niego nazwisko męża, jak również mąż może przyjąć nazwisko żony, jeżeli złożą stosowne oświadczenie.
Zawarcie małżeństwa polega na tym, że mężczyzna i kobieta wyrażają wolę zawarcia małżeństwa przed kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego w obecności świadków przez złożenie zgodnych oświadczeń. Czy pan Jacek Lis i pani Ewa Anna Nowak jesteście zdecydowani złożyć takie oświadczenie?
Tak.
Proszę zatem wszystkich o powstanie, a pana o kolejne powtarzanie treści oświadczenia. Świadom praw i obowiązków
Świadom praw i obowiązków
wynikających z założenia rodziny,
wynikających z założenia rodziny,
uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński z Ewą Anną Nowak
uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński z Ewą Anną Nowak i przyrzekam,
i przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo
że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo
było szczęśliwe, zgodne i trwałe.
żeby było szczęśliwe, zgodne i trwałe.
Dziękuję. Pani powtarza. Świadoma praw i obowiązków
Świadoma praw i obowiązków
wynikających z założenia rodziny,
wynikających z założenia rodziny,
uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński z Jackiem Lisem
uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński z Jackiem Lisem i przyrzekam,
i przyrzekam, że uczynię wszystko,
że uczynię wszystko,
aby nasze małżeństwo
aby nasze małżeństwo
było szczęśliwe, zgodne i trwałe.
było szczęśliwe, zgodne i trwałe.
Dziękuję. Na skutek zgodnych oświadczeń obu stron, złożonych przede mną kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego w obecności świadków, ogłaszam, że małżeństwo między Ewą Anną Nowak i Jackiem Lisem zostało zawarte. Jako symbol łączącego Was związku małżeńskiego proszę wymienić te obrączki. Proszę żonę Janet. I odwrotnie. Dowodem zawartego związku małżeńskiego jest akt sporządzony w Księdze Stanu Cywilnego. Przed podpisaniem aktu proszę wypowiedzieć się co do nazwiska. Ponieważ Pani wcześniej złożyła oświadczenie odnośnie nazwiska, czy Pani podtrzymuje to oświadczenie?
Tak.
Więc Pani przyjęła nazwisko męża. Dzieci będą nosiły również to nazwisko. Proszę bardzo, przejdziecie i podpiszecie akt. Ostatni raz, Panie Jacku. Tutaj już podstawię. Proszę usiąść. Tak.
Proszę świadkowie. Pan usiądzie. Po zdjęcie. Pani bliżej stoi pana. Drodzy małżonkowie, pozostaje mi miły obowiązek w imieniu Urzędu Gminy i własnym złożenia Wam w tak uroczystej chwili jak najserdeczniejsze życzenia, aby spełniły się Wasze marzenia i nadzieje, które na pewno wiążecie z nowym okresem wspólnego życia, aby Wasza droga życia była jasna i piękna, by prowadziła Was do szczytów osiągnięć w życiu osobistym i rodzinnym. Życzę Pani wszystkiego dobrego. Panu również wszystkiego dobrego. Dziękuję świadkom. Dziękuję. Dziękuję. Można się
Jeszcze raz?
Wiesz, jak ja lubię się fotografować, Andrzej? O nie.
Dla Pani, dla świadka.
Zdrowie Państwa młodych.
Zapomniałam się, że on w tym stroju mówi jakiś wypadek.
Żeby wiedział, o co chodzi.
W życiu.
W życiu. No i czego się tego zapragnąć.
No już wiem, no.
Proszę bardzo.
Nie będę nic mówiła, lepiej nic nie będę mówiła, bo może mi czasem gorzej wyjść.
Wiesz, o co chodzi. Szkoda, że tego nie była.
No, na nowej drodze wszystkiego najlepszego. Dobrze, wszystkiego najlepszego.
Najlepszego, Ewuniu, na nowej drodze życia.
Na nowej drodze życia. Trzymać się i wszystkiego najlepszego na nowej.
Dobrze pływa. Wszystkiego najlepszego.
Zadowolenia z żony.
Za nami będziecie jechać. Pomału. Darek, chciałbym zobaczyć, jak wygląda. Co? Tego, Jacek w tym graniu tam. Krysia jest przecież was już.
Nie będziemy
Chwileczkę. Bo Jacek już. Bo Jacek już. To ja oddam swoje.
To my jedziemy.